W owym czasie, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, a On stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: Wypłyń na głębie i zarzuć sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie złowiliśmy. Lecz na Twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy z drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie tak, że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus rzekł do Szymona: Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wyciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ta dzisiejsza liturgia słowa daje nam zobaczyć tak trosze, trochę jak w soczewce, w jaki sposób działa łaska Boża. I zarówno ta Ewangelia i to czytanie z księgi proroka Izajasza pokazują ten sam proces. Dlatego skupię się tylko, tylko na Ewangelii, żebyśmy sobie zobaczyli, co tu się tak naprawdę wydarzyło. W Ewangelii Świętego Łukasza ten moment, który, który dzisiaj słyszymy, to jest taki moment, kiedy Pan Jezus już zna Piotra, już był w jego domu, uzdrowił teściową, ale jeszcze go nie powołał, jeszcze nie dał mu misji.
No i niespodziewanie przychodzi do miejsca jego pracy. Wkracza do łodzi i w zasadzie wydaje, najpierw oczywiście naucza, ale potem wydaje takie dziwne, czy nawet można by powiedzieć dziwaczne polecenie. Mówię o tym, żeby wypłynęli na połów. Dla uczniów i dla Piotra jest to nieracjonalne, no bo zazwyczaj wypływa się w nocy. Poza tym to też było dla nich coś, co wymagało dużo wysiłku, bo oni właśnie całą noc łowili. A jednak zobaczcie, że Piotr jest posłuszny. Piotr wypływa. Mówi, na twoje słowo wypłynę. I wypłynęli. Zobaczcie, nie oznacza, nie oznacza to, że Bóg działa poza rozumem, ale oznacza to, że racjonalność Boga nie obejmuje. I czasem Bóg y, jakoś ją omija lub przekracza, tak by dotrzeć wprost bezpośrednio do naszego serca. I szczególnie wtedy to robi, kiedy my nie jesteśmy gotowi jeszcze go przyjąć właśnie rozumem, właśnie naszą, naszym umysłem do końca, kiedy myślimy własnymi kategoriami. Bo na zdrowy rozum ten połów był bezsensowny. No ale jaki miał skutek? Skutek był taki, że dokonali jakoś, jakiegoś przeobfitego połowu, wręcz cudownego, można by powiedzieć. Ale w tym momencie tak naprawdę Piotr odnajduje coś więcej, coś o wiele ważniejszego. Coś, o czym być może nie wiedział, że w ogóle poszukiwał tego. Ryby nagle tracą na znaczeniu, bo zobaczcie, że oni to zostawiają wszystko. Cały ten połów zostaje za nimi. Oni tym się nie zajmują już. To traci na znaczeniu, a w centrum staje Chrystus. Chrystus, którego odnaleźli, to znaczy odnaleźli Mesjasza, prawdziwego Syna Bożego. I zobaczcie, że niemal równocześnie z tą radością i z tym objawieniem pojawia się lęk. Lęk i jakaś wątpliwość. Łaska, kiedy do nas przychodzi, to jest jak światło, które rozświetla nasze ciemności. Jest trochę jak słońce, które jak do pokoju wpada, to nagle widzimy te najdrobniejsze drobinki kurzu, które są, których normalnie w ogóle byśmy nie zobaczyli. Ale nagle widzimy to wyraźnie.
Więc spotkanie z żywym Bogiem odsłania mi rzeczywiście tą głębię mojego oddalenia od Niego. Jakąś otchłań grzechu, która oddziela mnie od świętego świętych, od tego, który jest najświętszy, który przekracza nas swoją świętością. Ale łaska, kiedy właśnie nam to pokazuje, kiedy nas w taki sposób prowadzi, to robi to właśnie celowo. Bo jak mówi psalmista w jednym z psalmów, głębia przyzywa głębię. To znaczy, że głębia mojego grzechu, mojego odłączenia się od Boga, odwrócenia tego, które jest, które być może było, spotyka się z głębią Bożej miłości, Bożego miłosierdzia. Głębia przyzywa głębię. Te dwie głębie są, zobaczcie, one pasują do siebie. One są jakby kompatybilne i one dlatego powinny się spotkać. Bo kiedy się spotkają, to możliwy jest ten kolejny, trzeci krok, czyli właśnie posłanie. Ten, kto doświadczył łaski Bożej, nigdy nie stoi w miejscu. Nigdy. Chrystus nas od razu wysyła. Chrystus chce, abyśmy my potem pomagali innym wkroczyć na tą głębię, której, którą sami odnaleźliśmy. Czyli abyśmy stawali się narzędziem łaski Chrystusa, żeby inni mogli także spotkać Chrystusa. Bardzo charakterystyczne jest, że Chrystus na apostołów powołuje ludzi właśnie prostych, ludzi pracy, nie uczonych i nie inteligentów. Natomiast ludzie prości to są ludzie, którzy są zazwyczaj mocno zakorzenieni, zarówno w pracy, którą wykonują, zawo- zawodzie, którego się wyuczyli, także często właśnie są bardzo związani z miejscem, w którym żyją, pracują. Są jakby zakorzenieni. I do takich właśnie ludzi przychodzi Chrystus i mówi tak: zrób coś inaczej niż dotąd. Odbij od brzegu w tej porze, która wydaje ci się obca. Zaufaj mi. Zaufaj mi, że odnajdziesz o wiele więcej niż szukasz, niż chcesz, niż pragniesz. Znajdziesz o wiele więcej. Tak zakorzenionych ludzi Chrystus tak naprawdę właśnie wykorzenia, żeby ich zasadzić w sobie.
Chrystus przekonał właśnie tych prostych ludzi, tych prostych rybaków, wykorzenił ich z ich świata, ale uczynił ich właśnie w ten sposób kimś nowym. Uczynił ich rybakami ludzi. I oni tego nigdy w swoich oczekiwaniach czy zamierzeniach by nie wymyślili, ani się nie spodziewali. Dlatego Chrystus musiał ich właśnie wyprowadzić na głębie, wyciągnąć z tego świata, w którym żyli. I to ostatecznie robi właśnie z nami łaska Boża, że łaska Boża nas reorientuje, to znaczy nasze życie przestawia na właściwe tory. Thomas Merton mawiał, że świętość, czy stać się świętym, to, to stać się sobą. To znaczy stać się tym, kim mam być w oczach Bożych i w Jego zamyśle. Ale aby właśnie to odkryć, to potrzebujemy się spotkać z łaską Bożą. Potrzebujemy się spotkać z łaską, następnie z prawdą o sobie, ale potem być właśnie zanurzeni w Chrystusie i uzdolnieni do misji, do tego, żebyśmy zostali posłani tam, gdzie Chrystus chce nas posłać. Aby to odkryć i aby to wypełnić, potrzebujemy łaski Bożej. I o to dzisiaj usilnie się módlmy.